Wyobraźcie sobie kasyno, w którym rug pull, czyli nagłe oszustwo zbierające całą płynność bezpośrednio z rynku, nie jest koszmarem, a główną atrakcją gry. Brzmi to absurdalnie, możliwe, że tak, ale jednak w świecie Solany powstają właśnie chociażby podobne takie serwisy, między innymi jak ten, o którym będę dziś mówić. I mamy tutaj do czynienia z typowym gamblingiem, czyli możliwość bardzo szybkiego zarobienia środków, ale również też i bardzo szybkiej straty. Prawdopodobnie najdziwniejsza, a zarazem najzabawniejsza gra, którą widziałem do tej pory, jeżeli chodzi o rynek Solany, no bo mamy oczywiście takie serwisy jak pumpfun, Boop i tak dalej, i tak dalej, Moonshot, gdzie tworzymy sobie automatycznie tokeny, bądź też w te tokeny próbujemy wstrzeliwać się bezpośrednio za pomocą naszych Solan. No i automatycznie sprzedajemy po kilku, kilkunastu, kilku minutach, w zależności od tego, jak podchodzimy do tego tematu. O, mamy tutaj w tej chwili rug. Mamy tutaj do czynienia z grą, w której kupujesz wymyślonego memecoina, tak jak to w tej chwili się dzieje. W tej chwili mamy ten okres presale, który za chwileczkę się skończy, no i mamy automatycznie możliwość zakupu. No i patrzysz, jak cena sobie szybuje do góry, bądź też spada w dół i od Ciebie zależy, czy ty będziesz kupować, czy będziesz sprzedawać. No ja w tej chwili straciłem minus 17%, czyli tak zwane mamy tutaj <clears throat> buy hold, bądź też panic sell i repeat, i repeat. No i mamy w tym przypadku prawdziwe sole na stole, dlatego że łączymy się bezpośrednio tutaj z naszym portfelem. Przelewamy sobie jakąś tam odpowiednią ilość soli, no i wchodzimy w zależności od tego, ile sobie tutaj wybierzemy, jeżeli chodzi o wejście, tyle możemy zarobić albo tyle możemy stracić. Prawdziwe nagrody w postaci sol są wypłacane automatycznie bezpośrednio na nasz portfel, oczywiście w momencie, kiedy sobie te środki wypłacimy. No i jest to typowo platforma kierowana do degenów, do osób, które mają bardzo wysoką tolerancję na ryzyko, chociażby takie serwisy jak pumpfun, które również wymagają tej tolerancji na olbrzymim poziomie, tak więc nie jest to nic, co może przynieść Ci majątek, no chyba że jesteś wytrawnym graczem, jeżeli chodzi o tą sieć, ale oczywiście jak zawsze trzeba uważać. Jest to serwis internetowy, pamiętajcie, oparty na blockchainie Solana. Mamy tutaj też dużą, budującą się społeczność na platformach takich jak Telegram, Twitter oraz Discord i tak naprawdę zaczyna się tam dziać coraz więcej. Jak spojrzymy sobie bezpośrednio na ich Telegram, no to tych użytkowników tutaj w tym przypadku jest prawie 1500. Bardzo aktywna grupa, nawet jeszcze widzicie, nie dołączyłem. No i mamy congratulation, ktoś coś tam wygrał.
Ludzie wymieniają się oczywiście jakimiś swoimi różnymi wygranymi, czy też przegranymi i tak dalej, i tak dalej. Ta gra powstała w 2024 roku, no i ona tak naprawdę do tej pory gdzieś tam nie była jakoś mocno popularna, tak jak chociażby pumpfun, no bo mamy tutaj zupełnie jakby inny model i każdy, tak jak w przypadku na Pumpfunie, gdzie może tworzyć własne tokeny, może je sprzedawać szybko w każdej chwili, tak tutaj w tym momencie wchodzimy tylko, tak jak mówiłem, w te sztuczne twory. No, sprzedajmy sobie ile tam 42%. I tak to wygląda, słuchajcie, nie mamy tutaj jakiejś Bóg wie jakiej filozofii, jeżeli chodzi o moje gry. Ja w tej chwili tak naprawdę tych gier mam już dość sporo, 64, 2,1 Solany, jeżeli chodzi o totalną ilość, łączny mój wolumen i gdzieś tam sobie to traktuję oczywiście jako tylko zabawę. Jeżeli chodzi o społeczności, to o czym mówiłem, Telegram, Twitter, tam bardzo mocno ten serwis przyjął się, przede wszystkim dlatego, że co by nie patrzeć, cała Solana, jeżeli chodzi o memecoiny, no to jest czysty gambling i nie mamy tutaj jakby czegoś takiego jak pewność, że w coś, co wejdziemy, za 2 sekundy się całkowicie nie wywali. Ale jeżeli chodzi o sam proces, słuchajcie, to o tym też musimy powiedzieć, jak wygląda mechanika. Mamy tutaj taką mechanikę typową dla projektów w stylu Crash, czyli tych gier takich gdzieś tam gamblingowych, tylko że tutaj mamy oprawione to bezpośrednio w kryptowalutową otoczkę związaną z tymi memecoinami i mamy tutaj identyczną, czyli mamy ten start rundy, na którym jakby tworzony jest ten token, no i w momencie, kiedy mamy odliczanie, możemy sobie wejść wcześniej, bądź też dopiero sprawdzić, jak cena zaczyna się zachowywać w momencie uruchomienia tego serwisu, zaraz, nie serwisu, przepraszam, tylko tego memecoina, jak automatycznie już on ruszy. Tak więc możliwość dokupowania, możliwość uśrednienia tej ceny jak najbardziej wchodzi w grę. Natomiast pamiętajcie, że każdy z tych tokenów kończy zwyczajnie jako rug pull całkowity i nie ma tutaj jakby innego odstępstwa. Tak więc tutaj faktycznie, jeżeli już wchodzimy, no to wchodzimy dosłownie na parę sekund i wychodzimy. Oczywiście, tak jak w przypadku każdego z tokenów, które ktoś tam partycypuje, można wyjść, tak jak ja to wyszedłem przed chwileczką szybciej, a cena mimo wszystko za sekundę jakby gdzieś tam poleci sobie mocno do góry, albo wyjść w takim momencie, gdzie za chwileczkę cena spadnie i zakończy się żywot tego tokenu. Tak więc mamy tutaj tak naprawdę serwis kierowany głównie do gamblerów, absolutnie do nikogo innego. Tak więc jeżeli jesteś osobą, która nie ma tego jakby tej świadomości o ryzyku, jakie niesie ze sobą handel memecoinami, to absolutnie nie pakuj się w takie tematy, nie wchodź, nie przesyłaj swoich soli, no bo mamy tutaj tak naprawdę stuprocentowe ryzyko. Pamiętajcie, gramy tutaj w tym przypadku tokenami, nie gramy tutaj absolutnie żadną żywą gotówką, tak więc całkowicie zdecentralizowany projekt, który działa tak jak widzicie. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony, taka krótka informacja na temat tej platformy. Jak coś, zapraszam na grupę Zdefiniowani. Link do tej grupy znajdziecie bezpośrednio w linku pod tym filmem, jak również na grupę pumpfun, w której również znajdziecie link w opisie pod tym filmem. Tak więc tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.